Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Nie wbiłem ostatnio tej trzydziestej rangi na korcie, na kolcie niestety. Więc dzisiaj postanowiłem to zrobić już naprawdę i obiecuję wam, że dzisiaj ten challenge je-, będzie zrobiony. Ten Byron u nich może być nawet ok. Dobra, już wiem. Taktyka Mandy na tą mapę jest chyba zrozumiała, nie? I chyba każdy ją zna. Nie wiem, kto nie zna taktyki na Mandy na tą mapę. Też bym ją wykorzystywał, gdybym miał Mandy, ale nie mam Mandy. Bruh. Bruh. Nie! No i... Ja nie, nie, się nie da. Czy tam ktoś jest? Nie. Ale Byron tam. Jezu, od Mandy dostałem... That's left. Kurde, te eliminacje wszystko zasłaniają. Nie! Mandy, nie tym cukierem! Ej, widzowie, powiedzieć wam taką sytuację. Yy, jak graliśmy jeszcze w tamtym miesiącu chyba taki jeden mecz na hali, to powiedzieć wam coś, to jakiś taki trener, yy, niestety nie mogę wam powiedzieć z jakiego, jakiego, jakiego miejsca, jakiej miejscowości. Yy, dosłownie, yy, jak jakiś typek tam, yy, ten, jakiś typek próbował, yy, jakiś typek próbował tam zrobić coś, yy, próbował tam strzelić chyba bramkę z samego środka centralnie, nie? Yy, I ten, i on, Sebastian, coś ty wymyślił! Nie, to było piękne, ten trener się tak drze. Albo jak rzucaliśmy sobie piłką z chłopakami. Jezu, Piper! Jak się... Yy, jak rzucaliśmy sobie piłką z chłopakami na poboczu, to jak nam wypadła, to... Yy, ej, majstry! Zresztą ogólnie ten trener jest jakiś śmieszny.
Kiedyś na przykład jest, y, y, nie że ten, ale y, ten, albo jak y, ten, jak ten chłopakowi temu Sebastianowi się nie chciało biegać, to on, y, to on y, ten, jakby mam to powiedzieć, to on y, powiedział: Sebastian, albo ruszasz tyłek, albo złazisz. Nie, to było piękne. No way, nie ma drogi, a jest źle, a tylko nie, no co za spam. Chodź tu, ty czacie G P T. Dobrze, Mandy. Mandy, Candy. Ciśniemy w nich, ciśniemy w nich! Dawaj! Dawaj! Gazuj mu! Uuu. Sigma. Uwaga. Jest! Trzydziestka! Czekajcie. To co, z kim teraz lecimy na trzydziestkę? A z Dynamike'iem. Tylko już tak naprawdę, no nie, to już tylko tak naprawdę tylko dwie rangi, bo e, teraz mam ogólnie e, koniec dwudziestej siódmej, to wystarczy trochę się po prostu postarać i tyle, wygrać kilka gierek, gdzie super. Dawaj, Hanka! Dobra, jedyny widzę, że tutaj El Primo z, naszej, z naszego teamu umie spamić. Ten Colt to tak średnio, bym powiedział. Nie! Nie! Jest! Ej, ta Piperka jest tak niemądra. Widzieliście, co ona zrobiła? No, ja nie mogę. Dobra. Ona sama wchodzi w mojego ulta. Nie! Tylko nie konik. Bo ja tam z zamrażeniem. Nie udało się.
G G. Odpalamy hypera. Uuu. Dawaj, że go tam. A. Ej, w ogóle jakie mam staty teraz? cztery dwa. Ej, dobrze, ten Colt ma też dobrze, dobre staty. Okej, dwudziesta ósma. Pozdro. Ej, bo w ogóle za niedługo dwanaście kafli. A na swoim koncie na telefonie. Przecież ogólnie nie gram raczej, wiecie, ten. Jestem, już wam powiem. E, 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 a tak gdzieś, gdzieś około tego. Czekajcie, sprawdzimy jeszcze. E, no, trzydzieści dwa kafle. Jo, dwieście trzydzieści dni temu. Dobra, lecimy, nie marnujemy czasu. Przegrywamy, nie ma szans, że to wygramy. Patrz, jak to jest w przeciwnej drużynie. Piper, ty spamerko. Dobra, lecimy. Aha, no to fajn, fajna gra. Ja, oni mnie zawsze trafiają, a ja ich nigdy, nie? Bruh. A ten Ruffs ma tarczę. Ej!
Rafs, ty spamerze, no. Dobra, jest, ult. Rzucam go na tego Rafsa. Jest, leży. Tak, tu. Dobra, ja wiem, nie wiem, gdzie. Dobrze! Lecimy, panowie. Ten nas się nas, kurde, zrejdował, czy co? Ej, dobra, bo nie rozumiem trochę tej logiki tego Rafsa. Dobra, leży. Piperka. Dobrze! Lecimy, panowie, dobijamy ich. Nie! Tylko nie mina, bo. Dobra, osiem osiem. Musimy to wygrać. Nie pozwólmy się teraz rozwalić. Nie możemy wymięknąć, czajcie? Mówię to, chłopaki, do was. Nie. Dead, dead, dead. No i... Dobra, Dynamike to nie był dobry pomysł. To jest po prostu porażka z takimi spamerami jak tam. Patrzcie, zobacz, zakład, że oni mieli po tysiąc? A jednak nie. A teraz typowy spamer, yy, bo typowy spamer i ten gościu też typowy spamer. No dobra. Z otte bitem nie. Może Mortisem se zagram raz. Mm, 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 mm. Boże, Lumi tam jest, nie? Ach.
Four takedowns left.
No i co za... Dawaj. Zabiję go.
Ale to są kill stealerzy. No. Takie oni to kierują. Brawo, ośmiu bit. Mamy ośmiu bitowi kudosa. Może chcesz ze mną zagrać, stary? Nie, nie chcesz? Dobra. Dobra. Jest! Ej, szczerze, nie wiem, czy nie kupić sobie drugiego Star Powera do Mortisa. Nie! To jakoś ten mi już mało odpowiada, bo chcę, żeby ten sprint mi się szybciej ładował. Pup. Co jest? Dobra, ja się uleczyłem. Co mi ten twój glut zrobi? Spowolnił mnie na sekundę. Mortis przeładowuje się szybciej przez trzy sekundy, tak? Czy przez ile? Nie pamiętam już. Oj, oj, oj! Ale O P. Yo! Nie! Nie, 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 nie! Kurde, co zrobiłem?
Muszę obejrzeć powtórkę. Nice. Tur, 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 tur. Chciałem obejrzeć powtórkę i kupić jeszcze ten sta-, ten, yy, ten Star Power do Mortisa drugi, nie? Bo super działa ogólnie z tymi, z tym Star Powerem i z tą, z tym Star Powerem. No, kurde. Nie! Mandy. Musiałem uciec. Dobra. Nie! Jest. Dobra, czekajcie. O! A, a nie mogę! Nie mogę obejrzeć powtórki. Ja. Dobra, ale Star Power chyba mogę. Nie! Nie mogę kupić Star Powera, najgorzej. E, czekajcie, a jestem ciekawy, czy ja zrobiłbym jeden na trzy Mortisem na tym, na jakiejś tam mapie, nie? Swojej. To. Także to zdecydowanie. To. I może to, żeby więcej zadać i to dobra. Ja rozumiem, że to są boty, ale... No i widzicie, patrzcie.
Aha. Bruh. Nie! Aaa! Nie, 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 nie. Jackie nie. Kurde. No i... Ej, czekajcie. No i się zrage'owała. Dobra, nie, już widzę, że to przegram. Słuchajcie, myślę, że zakończymy na dziś, także kto chce, zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!